Ciekawostka, kto lepiej całuje i tutaj 3, 4. Zdecydowanie, bo ja go uczyłam.
Serio?
Mhm.
Stary, ale słuchaj tego, dokończ rozmowę, no.
No uczyłam go, bo Nie potrafiliśmy się zgrać, bo on po prostu jakoś dziwnie się całował i ja zaczęłam mu mówić, jak to zrobić, żebyśmy się zgrali, żeby było mega fajnie.
Opowiedz o Grecji.
I w końcu się nauczył i już jest dobrze.
Bo ogólnie okiełznać Moni usta to jest ciężko, bo zobaczcie, jakie to nie są, <laughs> to nie są byle jakie usta. To są usta Moniki Kociołek.
Pamiętam! Ej! To ona mnie podniosła nad latem wtedy na trasie 7. Nie wiem, widzę. Tak! No, masakra!
To read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed.
Czemu tu masz kolce na tym, na szyi?
Nie no, Mixi Master to nie ten.
Żeby cię pokłuć.
No dobra, osoba, która odchodzi, to Manai.
Serio teraz? Miałam jakoś zareagować na to?
Nie wiem, albo możesz się po prostu spakować i...
Nie, to bez przesady. Nie, no nie.
Oni mówili, że jest impreza pożegnalna, więc no nie wiem, no. Chcesz się pożegnać ze wszystkimi, to możesz. Jak nie chcesz, to nie.
No spoko.
No ale to wiesz, nic osobistego, nie? Po prostu ktoś musiał odejść.
No okej.
No i super.